Technologia to tylko jeden z bloków tematycznych STEAM-u, a jednak to właśnie ona umożliwia nam przeniknięcie do świata dzieci, dla których to nieodłączny element codzienności.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
Czasami właśnie dorośli, nawet pedagodzy obawiają się, że STEAM jest związany z technologią. Jak słyszą słowo technologia, zaraz mają przed oczami przede wszystkim jakieś ekrany, długie spędzanie czasu przed właśnie laptopami czy oglądaniem różnych rzeczy. Natomiast tak naprawdę STEAM jest tak szeroki, że oczywiście są również narzędzia cyfrowe, którymi posługujemy się w przedszkolu. My akurat jesteśmy w takim miejscu, sali, którą stworzyłyśmy z myślą właśnie, żeby to była taka sala STEAMowa. Mamy różne roboty edukacyjne, ekran dotykowy, mnóstwo różnych klocków konstrukcyjnych. Natomiast nasze pozostałe sale nie są jeszcze takie przekształcone w takie STEAM Laby, można powiedzieć, ale to nic nie szkodzi, ponieważ STEAM jest tak szeroki, że można posługiwać się, a nawet trzeba posługiwać się też środkami analogowymi, narzędziami analogowymi, czyli to jest po prostu zwykła kredka, plastelina, są to też patyki, piasek na dworze, różne narzędzia sensoryczne.
Dzięki robotom edukacyjnym dzieci mogą rozwijać umiejętność logicznego myślenia, kreatywność, uczyć się orientacji przestrzennej, kierunków. Dzieci są bardzo zainteresowane, jeżeli chodzi o roboty edukacyjne, bardzo fajnie w to wchodzą. Naszym ulubionym robotem jest Zosia, mała nauczycielka. To jest tak sympatyczny robot, że jak tylko dostałyśmy go tutaj w naszej placówce, to każda grupa wiekowa się w nim zakochała. Jako nauczyciel, jeżeli chcę przeprowadzić zajęcia, no to muszę poszukać takich rozwiązań, żeby to nie było, że to jest zabawka i dzieci robią po prostu to, co chcą, tylko żeby zawsze wychodziły z tego jakieś efekty, jakieś korzyści płynące. Ja korzystam często, jednak to nie jest tak, że korzystam tylko i wyłącznie z robotów.
Bo to jest na takiej zasadzie, że robota, technologia nie zastępuje nam tych tradycyjnych metod nauczania, czyli tutaj muszę wziąć pod uwagę taki trochę balans między technologią a tymi tradycyjnymi metodami nauczania. I staram się tak projektować tutaj, aranżować swoje zajęcia, żeby tutaj właściwie się zadziało dużo więcej, nie tylko sama technologia, tylko jeszcze dodatkowo jakieś sztuka, artystyczne rzeczy, czy tutaj na przykład kompetencje językowe również. Ja kodowania nauczam już jakby tutaj od dzieci w wieku takich najmłodszej grupy, zaczynam od najmłodszej grupy wiekowej, to wtedy się staram na przykład maty do kodowania robić na dywanie, czyli wyciągam taśmę malarską, sznurki, najpierw potem chodzimy, my jesteśmy tymi robotami tak naprawdę, te dzieci są tymi robotami, chodzą w prawo, w lewo, utrwalają kierunki, schemat całego ciała i dopiero jak już są na to gotowe, to wprowadzamy roboty edukacyjne. Były sytuacje, że wprowadzałam robota edukacyjnego i nawet ja sama nie wiedziałam, że on potrafi jeszcze jakąś rzecz. I ja się nauczyłam tak naprawdę tego od dzieci. Ja się staram podążać za dziećmi i to mi się też bardzo podoba akurat w STEAMie, że nie nudzę się, mogę podążać za dziećmi i dzieci mi też czasami pokazują, jak prowadzić te zajęcia.
Roboty edukacyjne to most, który łączy naukę z zabawą. Dzięki nim dzieci uczą się zasad kodowania, co na dalszych etapach edukacji jest podstawą do nauki programowania. Jednak przede wszystkim mądre i świadome wprowadzenie robotów do zajęć edukacyjnych pomaga rozwijać kompetencje kluczowe, takie jak innowacyjność, logiczne myślenie, planowanie i rozwiązywanie problemów.